Ja, co to jest? Co to... Czym ty jesteś? Dla, dlaczego? A. <laughs>
It's a man who can slap but can also stroke.
Going in the wind as an empty of the truth and it's naked. It's verbatim.
Dzień dobry, z tej strony Red i witam was w omówieniu banerów drugiej części wersji cztery kropka jeden. Nie wiem, wyobraźcie sobie pięć najgorszych czwórek w grze, takich najrzadziej pikowanych, o których nikt nie pamięta. Jaka jest na to szansa, że będzie tam Dori, Tomasz i kurwa Chongyun? Kim, kim ty w ogóle jesteś? Co to, to w ogóle za hero jest? Wierzycie? Dobra, sprawdźmy sobie pick rate tych postaci na Abyssie według chińskiego serwera. Chongyun, trzecia najrzadziej pikowana postać, zero przecinek jeden procent. Nikt o nim nie pamięta. Kurwa, nikt. On jest poziom Razora. Dori, zero przecinek dwa procent. Boże święty. Jedyny, jedyna postać, która trzyma poziom, to Tomasz Kwas, jeden procent. Przynajmniej go ktoś pikuje. To dlatego, że ludzie nie znają potencjału tej potężnej postaci. To w ogóle to nie, nie są godni. Tylko jeden procent ludzi na świecie jest w stanie grać Tomaszem Kwasem. Jeżeli gracie Tomasza Kwasa, to jesteście w elitarnym jednym procencie, ale to swoją drogą. Żarty żartami, ale baner jest naprawdę kurwa tragiczny. I to na każdej płaszczyźnie. I to nawet ban... A zresztą do baneru broni jeszcze wrócimy. Na razie zaczęliśmy od tych biednych czwórek, przejdziemy sobie przez czwórki, potem omówimy sobie piątki, czy warto wishować na Wriothesleya, czy Ventiego, co te postacie będą robić, co będą sobą reprezentować. Wszystko w dzisiejszym filmie wam omówię. To ten. Jeśli ci się spodoba, nie zapomnij zostawić suba, lajka, będę bardzo wdzięczny i zapraszam na codzienne streamy w godzinach popołudniowych na Twitchu. A my przejdźmy do naszego kochaniutkiego baneru. Ech, Dori. Dobra, czy Dori da się sensownie wykorzystać? Nie. Czy Dori ma jakiś sensowny bit? Nie. Czy Dori ma jakieś zastosowanie? Nie. Czy konstelacje Dori coś robią? Nie. Czy ją lubię? Bardzo. Mam nawet na niej koronę. Ale ciii, nie zadawajcie pytań. Ciii, nie, nie, nie zaczynajmy tego tematu. Ale tak na poważnie. Dori nie da się sensownie wykorzystać. I jest postacią wyłącznie kolekcjonerską lub do jakichś funny buildów, nie wiem, Hypercarry Dori, Mono Electro czy coś. Albo jakieś aggrawate'y, nie wiem, hyperbloomy. Ogólnie teamy do zabawy, ale tak na poważnie nie da się tej postaci traktować. Chongyun, postać absolutnie zapomniana i absolutnie bezużyteczna. Tragicznie się zestarzała i tragicznie zniosła próbę czasu. Kiedyś rzeczywiście był grany, czy to do jakiegoś Meldiluka, czy do, nie wiem, Nationala starego, oczywiście. Ale aktualnie nikt, absolutnie nikt z niego nie korzysta, poza malu, malutkim procentem ludzi, którzy, nie wiem, grają go pod melta, mainują go lub po prostu dobrze się nim bawią pod jakieś frizy. Jest to podobnie jak Dori, postać kolekcjonerska, która nie ma zastosowań i jedyne, do czego może się nam przydać, to do jakichś funny buildów, żeby sobie tam dupnąć, nie wiem, dwieście tysięcy z melta i na tym jego zastosowanie się kończy. Nie pasuje do absolutnie żadnego party jako support, a jako main D P S jest po prostu bardzo mid. Konstelacje w niczym mu nie pomagają i zupełnie nic nie zmieniają, nawet jak dropnie się go na C sześć, nie ma sensu go budować, chyba że, nie wiem, chcecie się pobawić i macie dużo materiałów. Toma, jedyna postać tej całej trójki, która ma jakikolwiek sens. I teraz odkładam żarty na bok, bo Tomasz Kwas pod main D P S-a, pod Monopyro to jest inside joke, <laughs> więc no, kto wie, ten wie. Ale tak zupełnie na poważnie. Toma to postać, która <laughs> no jest słaba, no nie mówmy, że jest dobra, jego tarcza jest taka strasznie R N G, Mm, Jego buffy też są takie, wiecie, nie, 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 ale, ale na upartego ma kilka drużyn, z których naprawdę da się skorzystać. Chociażby do Hu Tao, chociażby do jakiejś Yoimiyi, może do Wriothesleya, może do kogokolwiek, bo ma tą tarczę, z której da się na upartego skorzystać i na C sześć ma całkiem fajne buffy. Chociażby buff do normal, charge i plunge ataku, więc nawet do takiego Xiao może nam to jako tako pomóc. Wiadomo, to nie będzie najlepsza opcja, bo praktycznie we wszystkim dominuje go Bennett, ale jest na pewno dużo lepiej niż z Dori i Chongyunem. Jeżeli poleci wam to ma C sześć, no możecie przemyśleć zbudowanie go, ale to tylko w sytuacji, kiedy naprawdę, naprawdę macie niedobór postaci albo brakuje wam, nie wiem, postaci do którejś z tych postaci, co wymieniłem. Nie jest to dobra czwórka, ale da się ją wykorzystać, więc w sumie... <laughs> Podsumowując, czwórki są tragiczne i najgorsze z nich to, że nie przydadzą nam się do postaci, które są na banerze. Jak Chongyun, Dori i Thoma mają pomóc Wriothesleyowi? Poza no, Thoma, no może jako tako, nie? Ale Dori, Chongyun, może do Venti? No nie, no tragedia, no. Więc wszystkim osobom, które planują wydać dużo wishy na tym banerze, współczuję. Przejdźmy sobie do piątek, bo tutaj mamy starego, dobrego alkoholika Ventiego oraz nowiutkiego, świeżego, pachnącego Wriothesleya. Którą z tych postaci warto wishować, po którą nie za bardzo? Sprawdźmy to. Zacznijmy sobie od starego, dobrego Ventiego, który jest syfem, naprawdę. Dawno temu, jak jeszcze nie streamowałem, ponad rok temu, nie miałem na koncie ani Ventiego, ani Kazuhy. I zastanawiałem się, po którą z tych postaci wishować, Kazuha czy Venti. No i szukałem opinii ludzi w internecie, właśnie content kreatorów, co oni mi powiedzą. I wtedy nasłuchałem się takich głupot, słuchałem, że no w sumie no Venti ma swoje zalety, Kazuha ma swoje, te postacie są całkiem podobne, no możesz po to, po to, to wcale nie jest taki duży diff. Ja pierdolę. Przepraszam, ale naprawdę, te po-, Venti to, Venti przy Kazuhu to postać czterogwiazdkowa. Naprawdę bez żartów. I nie polecam nikomu, nikomu wishować po Ventiego. Ponieważ dobrze zbudowana Sucrose robi dokładnie to samo co Venti, a nawet lepiej. To znaczy te dwie postacie dzielą wady. Venti i Sucrose nie są w stanie grupować większych przeciwników i to się niczym nie różni. Różnią się tak naprawdę tylko dwoma rzeczami. Pierwsza to to, że Venti grupuje lepiej tylko i wyłącznie małych przeciwników, których ostatnio na Abyssie nie ma praktycznie w ogóle. Chyba od wersji już trzy zero, no od Sumeru to tylko grzyby były i nic więcej. On nawet tych dużych grzybów nie jest w stanie grupować. Sucrose grupuje gorzej, aczkolwiek na C sześć daje naprawdę porządne buffy. Czy to do Elemental Damage bonusu, czy to do Ele Mastery, ogólnie Sucrose bez kapy, bez żartów jest lepszą postacią od Ventiego. Więc czy warto wishować po Ventiego? Broń Boże nie jest. Nawet jeżeli nie macie Kazuhy i nie wiadomo, kiedy Kazuha będzie, bo on może być równie dobrze za pół roku albo więcej, to lepiej zainwestować w Sucrose. Zacisnąć zęby i czekać do baneru Kazuhy. A Venti to tak naprawdę strata wishy z faktu, że już za niedługo będzie Hydro Archonka. Więc nie polecam absolutnie nikomu, nawet nowym graczom, wishować po Ventiego, bo jest to zwyczajnie strata wishy. To znaczy Venti na początku gry od A R pierwszego do czterdziestego piątego rzeczywiście będzie nam robił content. Jednym ultem będzie nam czyścił te początkowe piętra Abyssa, na open worldzie i tak dalej. Ale to w sumie, no, jeżeli ktoś ma A R dwadzieścia i mnie ogląda teraz, to jasne, no może se przemyśleć. Ale wszyscy, co mają większe A R, nie wiem, czterdziesty, nie wiem, ósmy, to dajcie se spokój, naprawdę. I wiem, main Ventiego mogą mnie teraz zjechać, ale taka prawda. Ale wiecie, pozostaje nam czekać na Anemo Region i na Anemo Archona, żeby w końcu zdiffował Kazuhę. Przejdźmy sobie do Wriothesley'ego. Tutaj jest naprawdę wiele znaków zapytania. Osobiście uważam, że będzie postacią trudną do zbudowania, drogą do zbudowania, z bardzo drogimi drużynami i ogólnie nie jest postacią, którą bym polecał każdemu. Neuvillette na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie postacią dużo, dużo mocniejszą. Raczej, no wiecie, jest już. Więc jeżeli ktoś w te ostatnie kilka dni myśli, czy hmm, może dodropię Neuvilletta, albo może zaczekam po Wriothesley'ego, ja osobiście zdecydowanie polecam dropnąć Neuvilletta, bo jest po prostu pewniakiem, jest broken, jest przepotężny, a Wriothesley ma swoje wady, o których zaraz powiem. Pierwszą taką największą wadą, którą zauważyłem przyglądając się jego gameplayowi, jest to, że ma bardzo, bardzo mały zasięg. Naprawdę, jeżeli puścimy sobie gameplay, który pokazali nam na livestreamie, albo po prostu gdziekolwiek jego gameplay, to widać, że jego ataki mają naprawdę, naprawdę mały zasięg. Porównajmy sobie to do charge ataku Neuvilletta, który jest ogromny. Jasne, kiedy mamy jednego dużego przeciwnika, jakiegoś bossa czy coś, nie będzie to robiło takiego dużego diffu, ale w każdym innym przypadku ten zasięg będzie robił sporą różnicę. Jeżeli nie wierzycie i mówicie, że zasięg nie jest ważny, to popatrzcie sobie, jak bardzo, jak wielki diff ma Yanfei i Klee. Klee ma bardzo mały zasięg, a Yanfei ma znacznie, znacznie większy i praktycznie każda osoba, która pograła tym i tym, mówi, że Yanfei jest dużo przyjemniejsza i lepsza. Podobnie będzie z Wriothesleyem i Neuvillettem. Kolejnym problemem Wriothesley'ego jest to, że jego praktycznie wszystkie skille polegają tylko i wyłącznie na nim. On jest stricte main D P S-em, prawdopodobnie hypercarry, który będzie polegał tylko i wyłącznie na sobie. Nie ma żadnego skilla, który wspiera jakkolwiek partę albo jest sub D P S-em. Jego normal ataki, jego E i ult są stricte pod niego. I dlaczego to jest wada? W końcu to normalne dla main D P S-a. Jak najbardziej, to jest normalne dla main D P S-a, ale widać, że nie będziemy w stanie go wykorzystać w żaden inny sposób niż jego hypercarry drużyny, które zapowiadają się na bardzo, bardzo drogie. Gdyby tego było mało, Wriothesley ma naprawdę porządnych konkurentów, bo będzie musiał konkurować z Ayaką i Ganyu. To w sumie będzie trudne, bo wszyscy wiemy, jak potężnym D P S-em jest Ayaka i jak duże liczby potrafi robić Ganyu. Z faktu, że planuję go mainować, przyglądałem się dokładnie jego przelicznikom, jego skillom, jego najlepszym drużynom i stwierdzam, że będzie po prostu postacią, która będzie wymagała dużych inwestycji. Ale z drugiej strony, żeby nie tylko po nim jechać, uważam, że będzie naprawdę przyjemny do rozgrywki. Jego normalne ataki są bardzo takie, wiecie, fajnie się na to patrzy, mam nadzieję, że grać się też będzie fajnie. Postać jest super, naprawdę ma zajebisty charakter, wszystko w nim jest piękne i wiem, że dużo osób go uwielbia już za sam wygląd, za sposób mówienia, za sposób zachowywania się, a gameplay to wszystko pięknie zamknie. Więc podsumowując tą postać, uważam, że będzie to postać przeznaczona dla mainów i dla osób, które będą chcieli z niego wyciągać więcej. Na pewno nie będzie top tier D P S-em jak Neuvillette, aczkolwiek będzie miał odpowiednie liczby, żeby czyścić sobie content i żeby dobrze się nim grało. A kiedy warto, a kiedy nie warto na niego wishować? Już mówię. Zdecydowanie postacie, które będą miały z nim dobrą synergię, to Shenhe oraz Kazuha. Jeżeli nie macie tych postaci, dwa razy bym się zastanowił.
Jeżeli macie na koncie Ganyu albo Ayakę, z wiadomych przyczyn te postacie będą się ze sobą gryźć. Warto też nadmienić, że kluczowa dla niego będzie C jeden, więc jeżeli chcecie z niego wyciągać pełen potencjał i robić największe liczby i dobrze się przy tym wszystkim bawić, warto też przemyśleć dropnięcie C jeden, która wydaje się naprawdę potrzebna. Ale ten temat rozwinę w poradniku do Wriothesley'ego, który pojawi się na kanale już niedługo, kiedy będę miał już dostęp do tego czempiona. Więc zostaw suba, żeby cię to nie ominęło. Ja osobiście planuję wyciągnąć z tego czempiona sto procent, bardzo mi się podoba i chcę go trochę pomainować, więc jeżeli interesuje cię ta postać, koniecznie śledź streamy na Twitchu. A my przejdźmy do baneru broni, który jest kurde tak samo beznadziejny jak baner postaci. Razem zaczniemy sobie od pięciogwiazdkowych broni. Elegy, który jest łukiem naprawdę dobrym, jeśli chodzi o supportowanie, ale tu jest największy problem. Najczęściej złote bronie chcecie mieć do postaci main D P S-ów. Supporty raczej mogą korzystać z jakichś tam, nie wiem, Favoniusów, Sacrificiali i nie ma z tym wielkiego problemu. Elegy oczywiście zbafuje wam party, będzie fajnie pasować na jakąś Yelan, na jakąś Sarę, na cokolwiek, nawet na Fiszkę czy Faruzan, oczywiście, to jest bardzo dobry łuk, ale no wiecie, ja osobiście wolę mieć złote bronie do main D P S-ów. Natomiast broń Wriothesley'ego pasuje tylko i wyłącznie na niego. Tylko i wyłącznie na niego. Nie ma żadnej innej postaci w grze, która wykorzysta ten kataliz w jakikolwiek stopniu. Dodatkowo statstik na tej broni jest naprawdę bardzo średni. Bardzo dużo ataku, czyli postać, która skaluje się z atakiem, tylko skorzysta z tego katalistu i mały crit rate. Najśmieszniejsze jest to, że nawet na Wriothesley'ego ta broń jest na ataka, wiecie. My... Już tłumaczę dlaczego. O ile pasywka działa na niego świetnie, to problem jest ze statstikiem. Z faktu, że Wriothesley korzysta z najnowszego setu i dostaje aż trzydzieści sześć procent crit rate'u, z Monocryo dostaje dodatkowy piętnaście procent, sam w sobie ma pięć bazowego, tu już jest bardzo duża liczba i jeszcze broń daje nam crit rate. To oznacza, że ba-, zbalansowanie na nim krytów będzie bardzo, bardzo trudne. Posunąłbym się nawet do stwierdzenia, że kiedy mamy dedykowaną broń na niego, lepiej grać go pod Shimenawę niż pod jego dedykowany set. Dlatego ja dropłem mu broń Neuvillette'a, która pasuje nie dość, że na więcej postaci, to ma świetny statstik i pozwoli mi zbudować Wriothesley'ego sto do trzystu, ponad trzystu. Więc baner broni jest o tyle zabawny, że zapowiada się, że broń Wriothesley'ego będzie ciężko wykorzystać, w sensie pasuje oczywiście, będzie najprawdopodobniej bisem, ale bardzo ciężko będzie wykorzystać te statystyki, a Elegy jest łukiem supportowym, który no bardziej bym powiedział, że jest przeznaczony dla whale'ów. Jeżeli jesteście free-to-playami, omijajcie ten baner szerokim łukiem. Mam dziwne przeczucie, że tu się tylko przegrywa, na tym banerze się nie da wygrać. Ho, ho, ho. Propos czterogwiazdkowych broni. Rain Slasher to syf, Eye of Perception to syf. Nie mam, nie ma co o tych broniach rozmawiać, to są po prostu syf bronie. Są też dwie nowe bronie z Fontaine, które nie widzę dla nich zastosowania. Naprawdę ciężko mi się wy-, wypowiedzieć na temat tych broni, bo nie wiem, co, co będzie można z nich wyciągnąć. Może w przyszłości pojawią się nowe postacie, które rzeczywiście będą z tych broni fajnie korzystać. Aczkolwiek teraz, no, tak myślę, na kogo można byłoby te bronie wykorzystać i nie mam pojęcia. Może łuk na Lynneya, ale Nie wiem, to tak bardzo na siłę strasznie. Szczególnie, że dropnięcie tych broni na R pięć będzie naprawdę bardzo trudne, bo te bro-, te są teraz tylko na banerze, a potem znikną na bardzo długi okres czasu, więc tym bardziej, no, no syf, no. Jedną bronią, która tutaj jest naprawdę broken, to Favonius Sword, którego każdy powinien mieć na R pięć, więc jak poleci wam na R pięć, nawet drugi, bo fajnie jest mieć dwa Favoniusy na R pięć, to super. To jest naprawdę broken miecz, powiedziałbym, że najlepszy czterogwiazdkowy miecz, no ale wiecie, nie wishujcie tylko po niego, bo to jest naprawdę strata wishy, dacie sobie radę bez niego. Syf, syf i jeszcze raz syf. Całe wszystkie te banery. Podsumujmy sobie to wszystko. Osobiście uważam, że wishowanie na tych trzech banerach to strata wishy i jest totalnie niepotrzebne. Jedyne osoby, które powinny zawishować, to osoby, które kochają Wriothesley'ego za to, jaki jest i chcą go mainować niezależnie od kosztów. Wszystkim innym graczom polecam dropnąć Neuvilletta i zapomnieć na dwadzieścia dni o wishowaniu, poczekać sobie na Furinkę. Naprawdę nie żartuję. Furki to totalny syf, Venti to syf, Wriothesley jest mit, baner broni to tragedia, więc ogólnie skipnijcie sobie to dla własnego dobra. A jeśli jesteś mainem Wriothesley'ego i będziesz na ten baner wishował niezależnie od kosztów, to życzę ci kurwa powodzenia, bo będziesz tego potrzebował. Sam będę na tym banerze wishował, więc musimy być silni. Damy radę. Ja jeszcze rozmyślam nad C jeden, więc tym bardziej szybko postać i zapomnieć o tym banerach, bo jest źle. Źle. No, to tyle ode mnie. Zapraszam was we wtorek na wishowanie. Mam dwadzieścia wishy. <laughs> No i widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pozdrawiam i dobranoc.